Izrael. Osobista podróż do Ziemi Świętej. Jedynego miejsca na ziemi, gdzie można dosłownie podążać śladami Jezusa z Biblią jako przewodnikiem. Podróż zaczyna się tutaj, w Nazarecie, gdzie Marii ukazał się anioł, mówiąc: Znalazłaś łaskę u Boga, oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego. Wypełniając biblijne proroctwo, w Betlejem, w pobliżu Jerozolimy, urodził się Jezus. Pierwszymi, którzy usłyszeli tę nowinę, byli pasterze, którym ukazał się anioł pański, mówiąc: Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. Kiedy dorósł w mądrości i duchu, Jezus został ochrzczony przez Jana w rzece Jordan, a głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Po czym Jezus rozpoczął swą posługę, która miała zmienić świat. Dzisiaj zmienia się także współczesny Izrael, wypełniając inne starożytne proroctwo. Izrael zakwitnie i rozrośnie się i napełni powierzchnię ziemi owocami. I rzeczywiście rozkwita, i nie tylko owocami ziemi. Dzięki rozwiniętym badaniom naukowym i medycznym, izraelski przemysł high-tech i biotechniczny pomaga uczynić świat lepszym miejscem do życia. W Galilei Jezus nauczał swych pierwszych uczniów i dokonał wielkich cudów. Na Górze Błogosławieństw świat po raz pierwszy usłyszał słowa modlitwy Pana, zaczynającej się od słów: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Gdy nadszedł czas, Jezus udał się do Jerozolimy. Jezus wszedł do miasta jako Zbawiciel i tutaj zmarł na krzyżu za grzechy świata, po to, aby zmartwychwstać, tak jak obiecał. Obecnie także Jerozolima narodziła się na nowo, jako stolica nowoczesnego i demokratycznego Izraela. Dzięki poszanowaniu w całym kraju praw religijnych wszystkich wyznań, tysiące chrześcijan przybywają co roku do Izraela, aby swobodnie celebrować życie, śmierć i zmartwychwstanie Pana, Jezusa Chrystusa. Przyjedź i ty, odwiedź Ziemię Świętą, wypełnij słowa psalmu: już stoją nasze nogi w Twych bramach, o Jeruzalem, tak jak On to uczynił 2000 lat temu.